Cześć, witam Was dzisiaj w filmie Q&A, czyli odpowiadam na Wasze pytania. Jakiś czas temu na Instagramie, jak i na moim Facebooku dodałam posta i właśnie poprosiłam Was o to, żebyście zadawały swoje pytania pod tymi postami. I czas w końcu, żebym odpowiedziała na trapiące Was pytania, więc zapraszam! Pierwsze pytanie, co z Twoją współpracą przy produkcji Tańca z Gwiazdami? Tak więc może zacznę od początku. Jakiś czas temu byłam na warsztatach u Kasi Zaręby. Były to warsztaty makijażowe. Na tych warsztatach właśnie Kasia wyłoniła osobę, której makijaż uważała za najlepszy, najbardziej staranny. No i padło na mnie. I nagrodą była właśnie współpraca przy Tańcu z Gwiazdami. Byłam już raz na tym nagraniu, mam nadzieję, że tych razów będzie więcej. Jeżeli będzie więcej, to na pewno będę Was informowała na bieżąco. MZ-kowo pyta, czy nagrasz film, jak nagrywasz od strony technicznej. Myślę, że nagram taki film, natomiast mój set nagraniowy nie jest jeszcze idealny i sama dążę do tego, żeby jeszcze trochę go podkręcić. Brakuje mi m.in. softboxów i jak tylko zakupię softboxy, to uwierzcie mi, że zrobię dla Was taki film i wtedy pokażę Wam wszystko od zaplecza, jak to wygląda i jak się takie filmy nagrywa. By Ewelina. Chcesz zostać w Polsce czy wyprowadzić się za granicę? Gdybyś zadała mi to pytanie jeszcze może 2-3 lata temu, odpowiedziałabym na pewno, że chcę wyjechać za granicę i chyba takim miejscem byłby Nowy Jork, czyli miejsce, do którego wyjeżdżam zresztą za kilka dni, z którego będą już wyczekiwane przez Was vlogi. Więc pewnie byłby to wtedy Nowy Jork, natomiast w tym momencie już zapuściłam tutaj swoje korzenie tak mocno, że chyba nie wyobrażam sobie wyjechać teraz z Polski. Twoje sposoby na relaks w domu, Life Lexi. Tak więc ja zawsze zapalam sobie pachnącą świeczkę w łazience, włączam sobie jakąś fajną muzykę albo film, leżąc w wannie z bąbelkami, wcieram w siebie wszystkie możliwe mazie, jakie tylko posiadam, a mam tego trochę, więc jest też co zużywać. Robię sobie takie domowe spa, nic nadzwyczajnego tak naprawdę. Ja relaksuję się najlepiej w wannie z bąbelkami. Czy masz jakieś sposoby radzenia sobie ze stresem, pyta Lowcie. Chyba najlepszym remedium u mnie na stres jest mój chłopak. On jest bardzo spokojny, potrafi z każdej sytuacji znaleźć wyjście. Zawsze potrafi znaleźć jakiś taki racjonalny sposób poradzenia sobie z problemem i tu przyznaję, że naprawdę gdyby nie jego podejście i to, jak jesteśmy różni, to pewnie byłoby chwilami ciężko, natomiast zawsze mogę na niego liczyć. No i tutaj on naprawdę pomaga mi bardzo w takich sytuacjach, kiedy jestem po prostu zestresowana. Leci samolot.
Otylka 10 pyta, jak jest w Ameryce i czy polecam tam ogólnie pojechać. Zajrzyj do moich vlogów, będziesz doskonale wtedy wiedziała, jaką mam opinię na temat tego kraju. No, moim zdaniem jest super. Ciocia Angie pyta, jak radzę sobie, gdy wszystko idzie nie tak i kiedy mam wszystkiego dość i czy w ogóle mam takie dni. Tak więc oczywiście, że mam takie dni. Myślę, że chyba każdy posiada takie dni, nawet najbardziej optymistyczna osoba po prostu czasami wysiada. I mnie widzicie zazwyczaj w takich momentach, kiedy ja mam dobry humor, bo no w momencie, kiedy jestem zła i nic mi się nie udaje, po prostu nie włączam aparatu i nie nagrywam filmu, bo wiem, że nic dobrego wtedy z tego nie wyjdzie. Natomiast jak radzę sobie z takimi sytuacjami? Przede wszystkim staram się uciec trochę, dać sobie czas, wyluzować i wziąć taki porządny, głęboki oddech. Przeważnie wychodzę wtedy na jakiś spacer dłuższy, jadę gdzieś, jeżeli tylko mam taką możliwość. Można powiedzieć, że trochę uciekam od tych problemów. Natomiast ja wiem, że jestem nerwusem cholernym i często reaguję dość wybuchowo, co nie jest dobre i mile widziane. Dlatego zawsze muszę dać sobie czas na wstrzymanie i na to, żeby nabrać po prostu do swoich problemów i stresów dystansu. I to serdecznie Wam polecam, Wam kobietom, bo wiem, jak jesteśmy wybuchowe. Herbata XD. Jaki jest Twój ulubiony sklep z ubraniami? Przyznam, że chyba nie mam jakiejś takiej marki, do której jestem jakoś mocno przywiązana. Lubię sieciówkowe rzeczy, bo tam jestem w stanie wybrać sobie ubrania, które najbardziej mi się podobają. Natomiast ostatnio zdałam sobie sprawę, że o tyle, o ile kosmetyków mam po kokardy, to niestety jeżeli chodzi o ubrania, to zazwyczaj staję przed swoją szafą i stwierdzam, że po prostu nie mam się w co ubrać. Więc tak, ja niestety przykuwam uwagę większą do kosmetyków i do tego, czy mam się czym pomalować. Natomiast jeżeli chodzi o ubrania, no to na pewno tutaj specjalistką w kwestii ubioru nie jestem i nie nadążam za trendami. Natomiast lubię ubrania z Zary, chociaż uważam, że są totalnie nieadekwatne do ceny. Jakby jakość nie jest totalnie adekwatna do ceny, którą trzeba wydać. Niestety koszulki najzwyklejsze, które kosztują prawie 100 zł, są z tak badziewnego materiału, że to się po prostu nie da opisać. Natomiast oni najczęściej wpisują się w takie trendy, które ja bardzo lubię, czyli taka prostota, jakieś właśnie, jak widzicie, koszulki z nadrukami, bardzo proste ubrania, które jestem w stanie w łatwy sposób wystylizować, więc Zara, Bershka, H&M bardzo lubię i bardzo odnajduję się w sklepie Forever 21, to jest taka amerykańska marka, tak samo Necessary Clothing. Tutaj na dole zostawię Wam linki, żebyście zerknęły sobie w ogóle, jakie ubrania te firmy proponują. Lubię Abercrombie, czyli koszulę w kratę. No ja absolutnie jestem fanką koszul w kratę, więc tak to.
Natomiast przyznam szczerze, że chyba najlepiej odnajduję się w sklepach takich, gdzie jest mieszanina rzeczy, czyli na przykład w Łomżyńskim 517. Jeżeli są tu dziewczyny z Łomży, to na pewno będą wiedziały, o którym sklepie mówię. Magdalena Lee 8 pyta, czym zajmuję się oprócz YouTube'a. Oprócz YouTube'a, no jak łatwo się domyślić, jestem wizażystką i pracuję cały czas w zawodzie. No i cóż, skończyłam też filologię angielską, więc co jakiś czas, żeby odświeżyć sobie po prostu mój angielski, udzielam korepetycji i tłumaczę. Nazwy koleżanki chyba nie wypowiem, Hizd. W każdym razie wkleję tutaj Twoje pytanie, bo ciężko mi będzie pewnie wypowiedzieć tą nazwę. Pytasz, jakiego programu używam do montażu, jaki mam sprzęt, lustrzankę, lampy i tak dalej. Więc tak na szybko opowiem może o tym sprzęcie, którego używam. Więc jeżeli chodzi o program, którym montuję filmy, używałam już kilku, natomiast w tym momencie najlepiej sprawdza mi się Final Cut Pro. Natomiast jest to program, który jest tylko i wyłącznie na komputerach Maca, a wiem, że nie każdy te komputery posiada i większość z Was pewnie pracuje na Windowsach. Ja poprzednio też miałam właśnie komputer, który był z systemem Windows i wtedy montowałam swoje filmy na Sony Vegas, który też się bardzo dobrze sprawdzał, natomiast zmieniłam swój komputer głównie właśnie pod montowanie filmów, bo tutaj no zdecydowanie robi się to szybciej i takie porównanie na moim poprzednim komputerze film renderował mi się, czyli jakby scalał się i jakby powstawał przez czasami nawet 2,5 godziny, natomiast na moim obecnym komputerze, to jest MacBook Pro, filmy renderują mi się dosłownie w 3 minuty, więc no jakby oszczędność czasu jest naprawdę ogromna. I tak, korzystam z Final Cut Pro. Na początku używałam też iMovie, natomiast był moim zdaniem troszeczkę za prosty i mało rozwinięty do moich wymagań, jeżeli chodzi o montowanie filmów. Jeżeli chodzi o aparat, którego obecnie używam, to jest Canon 70D i też stosunkowo niedawno zainwestowałam właśnie w ten aparat. Cały czas uczę się obsługi. Przesiadłam się z Nikona 5100 i to właśnie nim nagrywałam wcześniej filmy, natomiast nie spełniał moich oczekiwań. Dlatego zamieniłam go właśnie na Canona i przyznam szczerze, że do filmów sprawdza się o niebo lepiej. Jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Jeżeli chodzi o oświetlenie, to w tym momencie korzystam z dwóch zwykłych białych parasolek i ringa, czyli takiego klasycznego oświetlenia, które ma większość dziewczyn. Natomiast tak jak powiedziałam, z czasem wymienię właśnie parasolki na softboxy. Wiktoria L. pyta, ile mam wzrostu i ile mam lat. Dokładnie za, uwaga, 6 dni kończę 25 lat, ćwierćwiecze, jestem stara. No a ile mam wzrostu? Mam 1,64 m.
Mrs. Hope 13. Z miejsc, które do tej pory odwiedziłaś, które Cię najbardziej zauroczyło? Jeżeli miałabym wybrać tylko jedno takie miejsce magiczne i absolutnie niepowtarzalne, które wyrwało mnie z butów, to chyba byłaby to Wenecja, którą odwiedziłam w poprzednie wakacje. Tutaj macie vlogi, więc możecie sobie zobaczyć, jak było i chociaż odrobinę poczuć tego klimatu, który tam panuje. No absolutnie fenomenalne miejsce. Trzeba zarezerwować sobie ładnych kilka dni, żeby zwiedzić to miasto dokładnie, bo tak naprawdę w każdą ulicę, którą nie wejdziecie, to widok jest niesamowity i zapiera po prostu dech w piersiach. No Wenecja jest przeurocza i powiedziałabym, że nie jest aż tak zepsuta jak Rzym tym handlem obnośnym, selfie stickami, pocztówkami i innym badziewiem, więc no Wenecja jest absolutnie magiczna i bardzo serdecznie Wam polecam, bo słowami jest to ciężko opisać, najlepiej się tam po prostu znaleźć. A lecimy dalej. Matko, ile pytań. Używasz jakichś kosmetyków na taką oszałamiającą objętość włosów? Pyta Madzia 1994. Przyznam szczerze, że objętość moich włosów nie jest jakaś znowuż zaskakująca, powiedziałabym, bo ja mam cienkie włosy, natomiast radzę sobie z nimi najczęściej po prostu tapirując je Tangle Teezerem. Nie lakieruję włosów, bo moim zdaniem, i już jakby sprawdziłam to na sobie, jak tylko lakieruję włosy, to one za chwilę obsiadają i wyglądają jak po prostu tłuste stronki, więc nic z nimi nie robię, nie nakładam żadnych kosmetyków, po prostu tapiruję je Tangle Teezerem. Czy myślisz, by kiedyś otworzyć jakiś biznes poza YouTube'em? No pewnie, że tak. Chciałabym bardzo założyć albo swoją szkołę wizażu, albo chociaż takie małe atelier, w którym mogłabym malować i między innymi uczyć dziewczyny makijażu. Twoje ulubione perfumy, zapachy? Katarzyna pyta. Więc akurat stoją tu wszystkie moje perfumy, więc będę mogła przy okazji pokazać kilka takich zapachów. W ogóle bardzo, bardzo uwielbiam wszystkie zapachy Escady i tutaj mam dwie moje ulubione, chociaż nie są jedyne, bo jest też kilka zapachów Escady, których po prostu nie posiadam. Natomiast to była pierwsza Escada, którą zakupiłam i w której się zakochałam i to jest zapach, który kojarzy mi się bardzo, bardzo dobrze. I Moon Sparkle, czyli druga moja Escada, którą jeszcze, jak widzicie, zużywam. No, wszystkie Escady generalnie są takie bardzo słodko-owocowe, I ja takie zapachy lubię, więc jeżeli chodzi o jakąś jedną markę, z którą bardzo bym się identyfikowała, jeżeli chodzi o zapachy, to na pewno byłaby to Escada. Ale jestem też wielką fanką perfum, które już ciężko jest dosyć dostać. Najłatwiej dostać je w Rossmannie albo w Superfarmie i są to perfumy Calvina Kleina Obsession by Night. To jest już moja druga butelka. No i ten zapach absolutnie uwielbiam i na wieczór, i na dzień. Wow, wow, wow. O, fajne pytanie. Anna Klink pyta, co robiłabym w życiu, gdybym nie robiła tego, co robię aktualnie? Czy byłoby to lotnictwo? Więc jeżeli miałabym więcej zdolności fizycznych i lepiej radziłabym sobie na przykład w liceum z przedmiotami ścisłymi, to zapewne poszłabym po prostu do szkoły lotniczej i zdawała wtedy na licencję pilota, co do dzisiaj jest moim wielkim marzeniem, żeby w końcu kiedyś usiąść za sterami jakiegoś samolotu. Kiedyś rozważałam też karierę stewardesy, co uważam, że nadal nie jest przekreślone, chociaż robię się już coraz bardziej stara i wiem, że będzie to coraz trudniejsze. Natomiast na pewno zaangażowałabym się mocno w tym kierunku, bo jak wiecie, ja samoloty bardzo lubię i cieszę się jak bobas, jak tylko mam możliwość przelecieć się samolotem, więc myślę, że byłby to kierunek, w którym bym poszła. A to tyle w tej części Q&A. Mam nadzieję, że za bardzo Was nie zanudziłam. Jeżeli tylko macie jeszcze jakieś pytania do mnie, to koniecznie zostawcie swoje pytanie z nawiasikiem Q&A pod tym filmem. I będę sukcesywnie realizowała dla Was takie filmy z odpowiedziami. A ja dziękuję Wam dzisiaj za uwagę i co? Widzimy się w kolejnym filmie i koniecznie czekajcie na vlogi z Nowego Jorku. Mam nadzieję, że będę w ogóle dla Was nagrywała codziennie. Tego jeszcze nie jestem pewna. Dajcie znać, czy wolicie vlogi takie każdego dnia, czy vlogi, kiedy uzbieram po prostu już dużo fajnego materiału. Ja uciekam, trzymajcie się, hej!